Dziś w skandalach powiem Wam o niepotrzebnej, bardzo drastycznej śmierci, której niestety sprawcą były zwierzęta. W pierwszym przypadku były to psy pasterskie, które pogryzły kobietę w Tesalonikach, a w drugim przypadku był to najprawdopodobniej byk. Powiem Wam jeszcze o jednej takiej trochę, trochę dziwnej i trochę takiej głupiej sprawie, czyli o amerykańskich marynarzach, którzy pobili piętnastolatkę na Krecie. Także jeśli interesują Was te sprawy, jak najbardziej zostańcie ze mną. Moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, Kalesina Gapitimu. Robiąc dzisiaj dla Was ten, ten vlog, po prostu boli mnie serce, naprawdę, bo ciężko powiedzieć o jednej ofiarze tego, tego nieszczęścia. Na pewno największą ofiarą była pięćdziesięcioletnia kobieta, ale mi się wydaje, że na tym się po prostu to wszystko nie skończy. E, może, nie, nie wiem nawet, wiecie, do czego to przypisać, czy do właśnie, czy, czy skandale, czy czym żyje Grecja, bo tą sprawą też żyje oczywiście cała Grecja. Ale jak były w zeszłym tygodniu, czym żyła Grecja, także dzisiaj powiemy sobie to w skandalach. Ale ciężko mi do tego jakoś podejść nieemocjonalnie. E, przeczytam Wam jeden artykuł z Prototema, no i po prostu powiem Wam, o co chodzi. Psy, które zabiły kobietę w Tesalonikach, ugryzły ją ponad pięćdziesiąt razy. Wstrząsające zeznania głuchoniemego pracownika i jej byłego męża. Moi drodzy, tutaj jest oczywiście translator i jest to bardzo tak nieskładnie napisane, także ja będę, ja będę się starała czytać i, i w międzyczasie tak to wszystko jakoś poukładać, żeby było jasne. Krewni i przyjaciele pożegnali dziś po raz ostatni pięćdziesięcioletnią kobietę, która w straszny sposób straciła życie, kiedy została brutalnie zaatakowana przez trzy psy pasterskie w rejonie Neochora w Neochora, a psy, które pożarły. To jest po prostu zdjęcie, tak, zdjęcie tych piesków, które Wam oczywiście też pokażę. Pogrzeb nieszczęsnej pięćdziesięciolatki odbył się o godzinie jedenastej trzydzieści w kościele parafialnym Agio Nikolaos w tej samej wiosce. Wtedy informacja Prototema z wyników sekcji zwłok wynika, że kobieta otrzymała kilkadziesiąt ukąszeń, według R T L ponad pięćdziesiąt, na całym ciele i doznała licznych obrażeń. Charakterystyczne jest, że wydało się, że tylko jedna ręka, zdawało się, że tylko jedna ręka została ugryziona przez te psy, mniej więcej, więcej niż dziesięć razy. Jak powiedział były mąż pięćdziesięciolatki, nieszczęsna kobieta zasadniczo os, ostygła w ramionach swojego najstarszego syna Dymitra. Dzieci były w domu, nie zdawały sobie sprawy, co się, co się stało. Zadzwoniłem do nich, poinformowałem ich i wyszli. Powiedział Stelios Koncuvalios dla Mega i dodał, że jej najstarszy syn trzymał ją w ramionach, a jego ręce były całe we krwi. W środę przeprosino właściciela psów, czy przesłuchanie właściciela psów. Eee, przypominamy, że trzydziestosiedmioletni właściciel trzech psów został aresztowany za niewyobrażalną sprawę i prokurator wszczął przeciw niemu postępowanie karne w stopniu umyślnym za nieumyślne spowodowanie śmierci z możliwością, z możliwym zamiarem na tej podstawie, że nie podjął wszelkich niezbędnych środków w celu ochrony psów na podwórku. Oskarżony został skierowany do śledczego, skąd zażądał i otrzymał termin przesłuchania w środę i do tego czasu pozostaje w areszcie. Nie mogłem przewidzieć, że psy od, od, wygryzą dziurę i przejdą z podwórka, argumentował przed prokuratorem trzydziestosiedmioletni właściciel psów owczarków. Płot był w porządku, tylko psy od, odgryzły dziurę w takim stopniu, że nie mogłem jej zobaczyć, cytuję jego wypowiedzi. trzydziestosiedmiolatek utrzymuje, że psy są tresowane i nie zachowują się agresywnie. Wyszły z, przez dziurę na podwórko. Według obrońcy trzydziestosiedmiolatka jego klient jest zupełnie zdruzgotany tragicznymi wydarzeniami i, i wyraża głęboki smutek z powodu straty kobiety. Miał psy na podwórku swojego domu, którego, którego, które było ogrodzone. Ma dwu, dwumetrowy płot, to prawda, ale psy były bezpieczne. Niestety bez jego wiedzy psy wygryzły małą dziurę w płocie na głębokości, na, na wysokości chyba trzydziestu centymetrów, przez którą uciekły. Psy były e, przewidziane, nie, chyba nie były przewidywalne, powiedział prawnik, nie wiem. Zastosowano odpowiednie środki. Psy nie były agresywne, były stróżami domu, ponieważ w Oreokastro często byli atakowani przez włamywaczy i prawie każdy dom na podwórku ma przynajmniej jednego psa. Były to dobrze wyszkolone i dobrze wychowane psy, dodał. Według obrońcy oskarżonego trzydziestosiedmiolatek nie miał prawnego obowiązku trzymania psów na smyczy na, na określonym terenie, ponieważ teren był ogrodzony. Policja sprawdziła płot i stwierdziła, że w trudno widocznym miejscu z boku psy zrobiły dziurę o średnicy trzydziestu centymetrów. E, najwyraźniej psy uciekły z tej małej dziury, której nie można było zauważyć, podkreśla, e, prowadząc jakby w przyszłości psy ponownie, e, zaprzeczając jak gdyby w przyszłości psy ponownie zachowywały się agresywnie. Zeznanie głuchom, Głuchego, głuchego pracownika, który podbiegł na, na pomoc pięćdziesięciolatce. Pierwszą osobą, która podbiegła na pomoc pięćdziesięcioletniej kobiecie, był głuchoniemy pracownik, który w wiadomościach opisywał na prototema, opisywał na prototema, co wydarzyło się na podwórku domu kobiety. Te psy to zabójcy, zaatakowały ją tak brutalnie, że zmarła. Była na zewnątrz zagrody i ponieważ jestem głuchy, nie słyszałem jej głosów, przycinałem krzaki piłą łańcuchową, więc nie zdawałem sobie sprawy, że psy weszły do środka i oczywiście to, co się stało, mówił, odpowiadając, że kobieta usuwała gałęzie spoza podwórka, a psy prawdopodobnie poszły za nią, gdy zobaczyły ją i weszły do środka, weszły do środka, by ich ominąć. ominąć. Przyszły psy i zapanował chaos. Niestety, wyrządzono wielką krzywdę. Sąsiad, który usłyszał głosy, wszedł do samochodu, miał przy sobie broń i strzelił w powietrze, aby je odstraszyć. Do mnie też zadzwoniła. Na początku nie zrozumiałem i szukałem jej przy płocie. Nie zadzwoniła, może, może zawołała, do niego też zawołała. Nie zobaczył ją, dopiero zobaczył jej ciało przy płocie. Ustawiłem piłę łańcuchową z przodu, aby odstraszyć psy. Gdy tylko wszedłem na podwórko, leżała i była cała pogryziona. Na całym ciele jej ubranie było w kawałkach, a jej ciało było pełne dziur od zębów psów, opisuje ogrodnik. E, moi drodzy, e, to jest, e, to jest w ten sposób, że ten właściciel tych psów to są owczarki. To są owczarki, psy pasterskie, to nie są, to nie są psy mordercy, bo jeśli miałby jakieś rottweilery, dobermany, ja bym naprawdę też powiedziała, no kurde, chłopie, no na podwórku trzymasz takie, takie psy, ale te psy akurat, wiem, że moja koleżanka miała w ogóle całą hodowlę tych psów, miała ich chyba z sześć i do tego miała małe dzieci, więc i, wie, wiecie, nic się nie stało. Także nie są to jakieś właśnie psy mordercy. Druga sprawa, był płot dwumetrowy. I te psy po prostu zrobiły w płocie dziurę i wyszły. Teraz co się zadziało? Skoro psy nie były agresywne, może, może właśnie ta kobieta, jak ona e, zbierała te krzaki, może ona zobaczyła, że ona idzie na nich z kijem, po prostu zareagowały e, tak dziwnie. E, ja wam powiem jedno e, i właśnie nie trzeba uciekać. W ogóle w momencie, ja kiedyś miałam taką, taką sytuację, żeśmy właśnie szli z Kostą drogą i e, zaczęły bieg, biegnąć dwa właśnie bezpańskie psy, takie duże. I mój Kostas, jak je zobaczył, to też zaczął biegnąć. I one po prostu, ja stałam nieruchomo, a te psy po prostu pobiegły za nim. One się zachowują w ten sposób, że widzą ofiarę. Widzą ofiarę i po prostu biegną za nią. Może właśnie ta pani, co się zadziało, nie wiemy, bo ten pan ogrodnik powiedział, że dopiero w momencie, zobaczył ją dopiero w momencie, kiedy ona już leżała pogryziona, prawda? O co chodzi? No, zdruzgotany jest właściciel psów. Co się stanie z psami?
Po prostu wiemy, co się stanie z psami. E, druga sprawa, y, ona, ta kobieta miała dzieci nastoletnie. E, jak ten w ogóle, wiecie, ten pan, może teraz, spo, no, jak on będzie mógł mieszkać w ogóle w tym, w tym domu, gdzie wiedzą, że, że jego psy zagryzły sąsiadkę, będzie widział ich, jej dzieci, będzie mógł w ogóle no, smutno, będzie no, no zdruzgotany będzie facet, nie? No przecież, przecież pęka serce, no nie, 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 nigdzie nie słyszałam, żeby po prostu między nim a tą kobietą były jakieś, nie wiem, za, zażarte, y, takie niemiłe sąsiedzkie relacje. Raczej było, raczej było w porządku, moi drodzy. Y, I co się teraz dzieje w Grecji? Po prostu jest wielki szum właśnie, jeśli chodzi o bezdomne psy. Także ja nie wiem, czy, czy po prostu nie będzie coś takiego, że będą po prostu wyłapywać te biedne pieski, czy one są agresywne, czy nie są agresywne i po prostu będą je usypiać. Stało się jedno wielkie nieszczęście, jedno wielkie nieszczęście. Szkoda, szkoda wielka tej pani, szkoda, że się tak stało, ale wydaje mi się, że jeśli ten pan naprawdę miał dwumetrowy płot i po prostu i stało się tak, że po prostu te psy wyszły. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle, wiecie co, ja jestem kociara, ja jestem kociara, nie jestem psiara. Moja, moi sąsiedzi mają psy i mają właśnie, jeden sąsiad ma takiego dosyć psa takiego, no z tych, z tych ras takich, które są ostre, no, które są niebezpieczne i na przykład ta suczka, ona do mnie leci i jest taka, wiecie, te oczka ma takie kochane, ale jej nigdy w życiu nie dotknę, nigdy w życiu jej nie dotknę, bo ja się jej boję, po, po prostu. Jakby ktoś mi na przykład kazał mi uspać moje koty, że moje koty coś mu zrobili, no serce by mi pękło. Po prostu by mi serce pękło. Ja moją całą, całą, całą moją miłość przelałam na, na moje koty. Szkoda piesków, szkoda pani i szkoda tego, tego człowieka, który będzie miał po prostu też traumę do końca życia, prawda? Będzie się zastanawiał, co, co mogłem zrobić, czy mogłem coś zrobić, czy nie mogłem, czy, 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 czy to nie było w mojej, na, w moich rękach. Nie wiem, jak to, nie, nie wiem, jak to określić, po prostu. Po prostu mam ciężkie serce, jeśli o tym mówię. Następna sprawa, moi drodzy, równie drastyczna, tym razem na Mykonos. Wypadek drogowy w Mykonos. By, byk dźgnął trzydziestodziewięcioletniego motocyklistę w brzuch. Wujek wybucha, płaczem wybucha. Nie pozwolili mojemu bratu i synowej go zobaczyć, podkreślił. Nieszczęśnika spotkała natychmiastowa śmierć. Lokalna społeczność Mykonos jest zszokowana śmiercią trzydziestodziewięcioletniego mężczyzny, który zginął w wypadku drogowym na wiejskiej drodze na wyspie o północy w ubiegłą sobotę. Według wuja ofiary, który rozmawiał z Alfą, z telewizją Alfa, trzydziestodziewięciolatek jadąc motocyklem drogą prowincjonalną Horas Anomet Mereas e, znalazł się w środku stada, które przechodziło przez ulicę i zetknął się ze zwierzętami. Rzeczywiście, rogi byka trafiły nieszczęśnika w brzuch, jego śmierć była natychmiastowa. Teraz y, relacja tego wujka. Y, pojechał z wizytą na uroczystość i wracał do domu. Te konkretne krowy, y, jest y, wiele innych zwierząt, które uciekły z pól, bo nie ma ogrodzenia, błąka, błąkają się środkiem drogi. Y, wydaje mi się, że osoba odpowiedzialna karnie za zwierzęta zostawiła otwarte drzwi, które nie są drzwiami, czyli to jest jakaś taka, wiecie, atrapa drzwi, które, która się po prostu chwieje y, i te po prostu zwierzęta mogą w bardzo łatwy sposób staranować te drzwi i po prostu wyjść sobie na drogę. E, e, tak, zwierzęta wyszły i przebiegały przez jezdnię, rozerwały go na kawałki. Trauma była przenikliwa, nie pozwolili mojemu bratu i jego synowi go zobaczyć. E, czy jest to punkt wzdłuż obo- obwodnicy, w którym powinny znajdować się dziesięć zwierząt? Znak zapytania bez ogrodzenia. Moi drodzy, jak to się stało? Mykonos, wyspa bogaczy, wyspa bogaczy i wyspa, yy, no, no wyspa bardzo luksusowa. I w tym momencie na takiej wyspie nie było zabezpieczeń, jeśli chodzi o zwierzęta takie, no nie wiem, prowata to się nazywa, nie wiem po grecku, no, no, no krowy, które po prostu przechodziły sobie przez ulicę bez nikogo, bez nikt, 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 nikt się tymi po prostu zwierzętami nie zajął. Po prostu e, to stado, które powinno być ogrodzone, po prostu była jakaś taka atrapa i te zwierzęta sobie wyszły. Jechał człowiek na motocyklu w nocy i po prostu wyszedł, żeby te zwierzęta przegonić. Nie mógł, nie mógł przejechać przez tą, tą, nie wiem. I w tym momencie też, co się stało, czy po prostu popchnął tego byka, czymś go tak właśnie strasznie zdenerwował. Po prostu byk tego, tego człowieka, tego mo- motocyklistę przeszył rogami. I po prostu tak go zostawił na, na jezdni. No, czyli znowu wypadek bardzo drastyczny, wypadek bezsensowny, którego można było uniknąć. Tutaj w tym momencie jestem zdania, że tak, że takim najmniejszym, e, najmniejszą siłą oporu można było tego wypadku uniknąć. I przede wszystkim no jest to wyspa, to jest, wiecie, trochę starsze, bo to chyba sprzed, sprzed miesiąca, czyli dwudziestego siódmego jedenastego, no to jeszcze nie, to dwa tygodnie, dwa, dwa, prawie dwa tygodnie temu to się stało. No ale na Mykonos, Mykonos jest taką wyspą, gdzie, gdzie jest ta turystyka, jest cały czas, czyli są ludzie. I, I bardzo często ci ludzie są po prostu pijani, bo to jest taka bardzo rozrywkowa wyspa. No i znowu po prostu młody człowiek, trzydziestodziewięcioletni, stracił życie Śmierć była niepotrzebna, śmierć była drastyczna. Jeszcze raz to podkreślę. Moi drodzy, sprawa numer trzy, taka troszeczkę dziwna sprawa. Nie wiem, czy tutaj ludzka głupota, czy drugie dno. Zobaczymy. Pijani amerykańscy marynarze pobili piętnastoletnie dziewczynki w Chania. Co najmniej trzech e, incydentach w mieście uczestniczyli pijani członkowie załogi U S S Gerald Ford. Co najmniej trzy zdarzenia spowodowały w Chania pijani członkowie załogi amerykańskiego lotniskowca U S S Gerald Ford, a dwóch z nich przydarzyło się sobie nawzajem, czyli się pobili chyba między sobą. Poważniejsza jest trzecia, spowodowana przez dwóch Amerykanów kosztem dwóch piętnastoletnich uczennic. Dwóch nieletnich złożyło skargi, z których wynika, że w sobotni wieczór zostali zaatakowani w porcie weneckim Chania przez dwóch pijanych amerykańskich marynarzy, którzy rzekomo uderzyli ich pięściami i spoliczkowali. Piętnastoletnie dziewczynki, którym udało się uciec, opisały dwóch Amerykanów i trwają poszukiwania ich lokalizacji. W innej sprawie pijani Amerykanie rzekomo bili się w toaletach miejskiego ogrodu, a policja nie musiała interweniować. trzystotrzydziestosiedmiometrowy lotniskowiec U S S Gerald Ford, który wypłynie w środę z Sudi, to jest taki port chyba na, na Krecie. Wyposażony jest w dwa reaktory jądrowe, elektromagnetyczny system wyrzutni samolotów i może przewozić ponad siedemdziesiąt pięć samolotów różnych typów. Ma załogę liczącą sześć tysięcy marynarzy. Moi drodzy, nie wiem, czy, czy po prostu chodziło o to, że dziewczynki sobie po prostu chciały poderwać marynarza. Okazało się, że marynarze są pijani i albo, albo na odwrót, marynarze raczej chcieli poderwać dziewczynki. Może dziewczynki były piętnastoletnie, a może wyglądały na, na trochę starsze. No a dziewczynki w tym momencie powiedziały: ej, faceci, dajcie nam spokój. I po prostu albo w jakiś sposób taki bardziej, nie wiem, niekulturalny mm, odpowiedziały na, na, na zaloty y, panów marynarzy i to ich tak jakoś, nie wiem, zezłościło. Ale nie, no, no przede wszystkim co by się nie stało, no to gentle, z gentle, dżentelmenami tych panów to chyba nazwać to my nie możemy. Taki, no i tutaj nad tą sprawę to już na, to bym mogła powiedzieć skandal naprawdę. I to z tego, co wygląda, ten lotniskowiec potrzebuje jakichś takich ludzi, no naprawdę z głową, dlatego że no, przewożą bardzo dużo samolotów, mają wyrzutnie rakietowe, no i przecież no, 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 no sześć tysięcy marynarzy. No przecież nie, raczej oni chyba nie potrzebują tam żadnych takich narwańców. Bardzo brzydko się zachowali pan, panowie, bardzo brzydko się zachowali. <laughs> No, no dziewczynki, no dziewczynki mogą mieć do panów marynarzy po prostu yy, Pretensje. Ale chyba ich po prostu nie znaleźli. Moi drodzy, powiedzcie mi w komentarzach, co wy o tym wszystkim sądzicie. Bo wypadki, o których wam powiedziałam, wydaje mi się, że naprawdę są skandaliczne. No ten pierwszy jest, ten pierwszy, ten pierwszy w ogóle nie wiadomo. Nie wiadomo, czy naprawdę doszło do zaniedbania, czy po prostu był to taki naprawdę niesamowicie zły przypadek. Źle się stało, pani się znalazła w złym miejscu, o, o złym czasie. Drugi przypadek, no to jest, to jest naprawdę skandal w tym momencie, żeby wie, wiecie, w nocy zwierzęta chodziły po drodze i niestety, ale doszło do śmiertelnego wypadku i to bardzo drastycznego wypadku. No skandal. No w trzecim wypadku, no to panowie niech się wstydzą, bo naprawdę pobić małe, małe dziewczynki poważniej by się wydawało, mężczyźni, e, marynarze, jest naprawdę, naprawdę skandal. To skandal, moi drodzy. To by było na tyle. Buziaki z Aten. Pa, pa!